Witam na lekcji Turystyka w Europie Południowej. Dzisiaj będziemy sobie mówić o tym, jak to fajnie jest pojechać na wakacje gdzieś tam do Grecji, Włoch, Hiszpanii. Dlaczego turystyka w Europie Południowej? No, ponieważ tam są najlepsze walory turystyczne. Te kraje nad Morzem Śródziemnym, w basenie Morza Śródziemnego mają idealne warunki dla rozwoju turystyki. Co w to wchodzi? No tutaj pokażę Wam, przede wszystkim wchodzi, wchodzą tak zwane walory przyrodnicze. Jedziemy gdzieś, bo tam jest pięknie, bo tam jest świetny klimat. A w tym basenie Morza Śródziemnego no, klimat jest po prostu śródziemnomorski, czyli podzwrotnikowy. To jest najlepszy z klimatów, bo ani nie ma zimy, bardzo łagodna jest, lato są fajne, gorące, słoneczne, bezdeszczowe, ale też bez przesady nie takie upalne jak, jak w Afryce, gdzieś na Saharze i tak dalej. Więc klimat jest piękny, idealny, zimą tam troszkę pada, ciepło w miarę, latem piękna pogoda bezdeszczowa i gorąco, tak? Są też walory kulturowe, no po prostu w tym basenie rozwinęły się cywilizacje pierwsze. No wiadomo, w Azji też były Chiny, Indie, ale u nas tutaj przecież Egipt nad Morzem Śródziemnym, potem Grecja starożytna, potem Rzym, Imperium Rzymskie. Masę zabytków te kultury zostawiły. Do dzisiaj możemy je zwiedzać. Potem będziemy sobie oglądać. Więc walory kulturowe również. No i infrastruktura turystyczna pięknie rozwinięta, bo to są kraje bogate. To są kraje unijne. Nie mówimy o, o afrykańskich krajach, które też leżą nad Morzem Śródziemnym, ale tam po prostu infrastruktura jest kiepska, no i, i turystyka trochę kuleje. No tam jeszcze w Algierii, w Tunezji ok, ale, ale już w Egipcie czy w Libii to już w ogóle. E, więc skupmy się na Europie. Więc w Europie ta infrastruktura jest pięknie rozwinięta. Tutaj mamy masę hoteli, barów, restauracji, pensjonatów, wypożyczalni różnych samochodów, czy tam kajaków, czegokolwiek, nart, bo w Alpach to też piękne, przecież narciarstwo rozwija się. To też jest południowa Europa. Różne punkty, nawet zwykłe punkty informacji turystycznej, biura podróży, wycieczki, rejsy, to wszystko jest pięknie zorganizowane. To działa, to przynosi potężne pieniądze tym krajom. No niestety teraz mamy problem z koronawirusem i to wszystko stoi w miejscu i będzie zastój, będzie zastój. Ok, więc tu mamy te trzy walory Pamiętajcie. Tu mamy, po, popatrzmy, co to jeszcze jest ta infrastruktura turystyczna. To, co mówiłem, baza noclegowa, żywieniowa, usługi transportowe, biura podróży, mówiłem, obsługa turystów, o, przewodnicy, tutaj szlaki piękne, mają szlaki, różne mostki wiszące w górach, tarasy widokowe, no piękne, reklama, no to, to już wiadomo, informacja turystyczna też mówiłem. Tak. No i teraz popatrzmy sobie na, na parę zdjęć, jak, jakie są rodzaje turystyki. Bo mamy turystykę na przykład rowerową, turystyka piesza, autokarowa, tu jest rowerowa, tu może, tu właśnie mamy pieszą, e, turystyka oczywiście jest górska, to jest też bardzo, bardzo popularna turystyka. E, jest turystyka miejska również, tu mamy taką miejską turystykę, która polega na poznawaniu, no, no, zwiedzaniu zabytków głównie, muzea, galerie. Mamy też taką specjalistyczną turystykę, to jest taka turystyka kwalifikowana inaczej, gdzie tutaj mamy wspinaczki, żeglarstwo, wędkarstwo, jakiś windsurfing, ale też narciarstwo, czy też nurkowanie. No to już trzeba jakieś kwalifikacje mieć, to tak każdy nie może sobie podejść do tego. No, jeżeli chodzi o formę, to są zorganizowane jakieś turystyki zbiorowe, bądź też indywidualne. Więc różne rodzaje tej turystyki, wszystko to świetnie jest rozwinięte w krajach, w krajach południowej Europy. No i tutaj można popatrzeć. No, takich obrazków to nie zobaczymy w innych, w Afryce na przykład. To jest Europa, to też kultura, to też religia, że, że my po prostu nie wstydzimy się, potrafimy się rozebrać do, do bikini, a w Afryce już religia zakazuje wielu osobom takie zachowania. Masę knajpek, masę miejsc, gdzie można po, poprzebywać wieczorami i to ceny oczywiście z euro, ale już, już dla nas przystępne, tak? Tak zwane mariny, w których jest, bogaci ludzie mają swoje łódki. Kto bogatszy, ten ma lepszą łódkę. I po prostu wakacje sobie spędzają w jakimś, jakimś miejscu albo podróżują z miejsca do miejsca statkiem swoim, swoją łódką. Więc to jest też wszystko pięknie. E, tu mamy taką mapkę, gdzie pokazana jest y, miejsca, które można pozwiedzać. No to jest, to jest wszystko tu pozbierane do, do jednej, tu macie objaśnienia. No trudno to przeglądać, kto ma jakąś wiedzę, no to, to kojarzy Pompeję.
niektóre miejsca, ale kto nie ma wiedzy, no to dla niego to jest czarna magia. No ale może kiedyś pozwiedzacie, może byliście w którymś z tych miejsc, to miałbym do Was zadanie takie zrobić sobie referat na ocenę. E, na przykład, nie wiem, ktoś był może tutaj na tych jeziorach Plitwickich, bo to popularne, jak ktoś jedzie na, na, do Chorwacji, to przez te jeziora często odwiedza je. Ktoś może był w Turcji, w Efezie czy w Milecie, jakieś zdjęcie. No dobrze by było jakieś swoje zdjęcie dać na dowód, że się było. A jak nie, no to z internetu jakieś. No i tu macie do wyboru, więc zadanie domowe dodatkowe jest referat ładny zrobić. No i tu mamy parę fajnych atrakcji. No, tu mamy Akropol. Akropol to jest po prostu takie wzgórze w starożytnych miastach, na którym się, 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 no, była jakaś świątynia, to świątynia Ateny chociażby, bo to jest w Atenach w Grecji, tak? Gdzie to mamy? Zobaczmy sobie ten Akropol. Tutaj mam, gdzieś poszukałem. <clears throat> Tak, zobaczmy Akropol w Atenach. Tak to, tak to wygląda. Piękny, piękny kompleks ruin. No, tam ciągle remontują, ciągle naprawiają, ale, ale jeszcze to się fajnie wszystko trzyma, no bo to jest zabytek taki, który musimy utrzymać w jakiejś tam kondycji zdrowej. I tak, tak to wygląda na żywo. Co tu mamy? Dubrownik, no piękne miasto Dubrownik nad Adriatykiem w Chorwacji, te czerwone dachy, to jest klasyka w basenie Morza Śródziemnego. Dużo miast, większość właściwie ma takie czerwone dachy, bądź takie trochę pomarańczowe, więc obowiązkowa taka dachówka jest. Widzicie tu również w Czarnogórze piękne, piękne dachy, jedno, jednolite dachy, nie może się tam nikt wyłamać. No i niestety te wycieczkowce, które mają po pięć tysięcy ludzi nawet, gdzieś tak tysiąc pięćset obsługi i trzy i pół tysiąca pasażerów, także to są miasta pływające, więcej niż Biała, nie? Te dwie białe sobie jadą, wjeżdżają, no trochę, trochę zalewają potem te, psują ten krajobraz i, i te nagle te trzy i pół tysiąca turystów wlewa się w takie małe miasteczko, no i, i, i wszyscy robią zdjęcia. I jest to trochę tak ta masowa turystyka też do przesady powoli. E, tutaj mamy tę największą jaskinię w Europie, Postojna w Słowenii. Może ktoś był, to też chętnie bym widział referat jakiś. E, tu mamy też piękne wodospady, ale w tych jeziorach Plitwickich są też podobnej jakości te wodospady. No i cała tutaj branża narciarska w Alpach, pięknie rozwinięta. Kurorty, wyciągi, to wszystko działa na wysokim poziomie. No, odtąd się podobno zaczęła epidemia koronawirusa w, w Europie, bo tutaj właśnie chyba bogaci Chińczycy przyjechali sobie pojeździć, zarazili innych, no i poszło.
E, Hiszpania, tutaj macie Majorkę, no tu mamy tak zwane lazurowe wybrzeże, to, to hiszpańskie wybrzeże. Hiszpanie ma, y, hiszpańskie, co ja mówię, francuskie lazurowe wybrzeże. Hiszpanie z kolei mają Costa del Sol, czyli wybrzeże Słońca. E, to są takie nazwy popularne, lazurowe wybrzeże, zapamiętajcie. No, w Hiszpanii tu klasy zerowej zabytek Maurów. Stary, warowny zespół cały, piękny, Alhambra tak zwana. Piękne tutaj sztukaterie takie. Mm, dobrze. I tu mamy galerię w Mediolanie, no klasyka. Piękna, piękna galeria pod dachem. No dzisiaj to wszystko niestety pozamykane, nieczynne. Ech, zobaczmy jeszcze co tutaj, jak to wygląda na, na tej mojej mapce. Na Google Earth polecam taką aplikację. Akropol. Mamy Alhambrę mam. O, i zobaczcie sobie w Hiszpanii, w Granadzie, w Grenadzie. Granada, Grenada. Oj, co mi się tu kliknęło? Tak, tu jest, to jest, to jest taki kompleks. Też na takim wzgórzu, bo to jest warowna budowla. O, piękne, piękne to wszystko tutaj widzicie. To zbudowali Arabowie, którzy kiedyś podbili Półwysep Iberyjski. I to był początek nasz drugiego tysiąclecia, to, to jakiś tam jedenasty, dwunasty wiek. A potem odbiliśmy to, chrześcijanie odbili, no powiedzmy, powiedzmy, że my odbiliśmy. Tak, to jest, to jest ten kompleks. E, co tu jeszcze mamy? No tutaj jest przecież to trzeba zobaczyć, to jest klasyka. Klasyka, bazylika w Barcelonie, no coś pięknego też każdy must see, jak to mówią Anglicy czy Amerykanie. Każdy powinien zobaczyć tą, tą bazylikę tworzoną przez Gaudiego, no jeszcze no już sto lat budowana i jeszcze nieskończona. Teraz się Hiszpanie podobno wzięli i, i tu masę wieżyczek. Popatrzcie, jaka to jest misterna robota. Piękna, piękna katedra. Tu maszt dźwigów, więc budowli cały czas. I popatrzcie przy, przy okazji na układ urbanistyczny Barcelony, jakie tu kwartały. Pięknie to wygląda. Widzicie, jak to, jak się buduje miasta? No, gdzie się da, to się da takie kwartały rzędami, domy poustawiane. E, dobrze, Koloseum, no wiadomo, arena walk.
Pewnie widzieliście nieraz, czy z historii słyszeliście, Koloseum w Rzymie to też zabytek, w którym no podobno, no, no podobno, na pewno chrześcijanie tutaj byli niestety mordowani ku uciesze widzów, pierwsi chrześcijanie. Koloseum do dzisiaj to przetrwało, taka budowla, potężny stadion, no jakby to można powiedzieć. E, dobrze, to by było to, to wszystko byśmy parę obiektów zobaczyli. Tu macie też to. Wenecję, no to już nie będę wam pokazywał. Wenecja, miasto na wodzie, piękna sprawa. Ok, i teraz jeszcze na koniec, no co tutaj mamy? Dlaczego ta turystyka jest taka ważna? No, przynosi przede wszystkim kolosalne dochody państwom, które są atrakcyjne. No, naj-, najwięcej ludzi odwiedza Francję. Prawie sto milionów tu widzicie, więc jakieś prawie dziewięćdziesiąt milionów wizytatorów, yy, wizytatorów, turystów rocznie. Hiszpania goni, Stany Zjednoczone, Chiny oczywiście, potężna ilość turystów, ale jednak jak zobaczycie jakie dochody, no to Francja gdzieś tu tylko jakieś sześćdziesiąt milionów, miliardów dolarów amerykańskich, a Stany Zjednoczone dużo więcej. No bo w Stanach jest po prostu wewnętrzna turystyka. Amerykanie podróżują, Amerykanie mają swój kraj wielki jak kontynent, a U S A jest tak duże jak Europa prawie, więc sobie jeżdżą po swoim kraju jak my po Europie, więc tutaj dla nich to jest wewnętrzna turystyka i te, te dochody. Amerykanie wydają pieniądze, nie oszczędzają. E, także tu widzicie czołówkę, czołówkę państw o największych wpływach z turystyki. No Polska gdzieś tam, Polska miała jakieś dziesięć miliardów, także tu, tu byśmy byli gdzieś tam troszkę dalej, nie? E, ta turystyka daje wiele miejsc pracy, daje dochody, więc pamiętajcie, turystyka to jest bardzo, bardzo ważna branża, no wręcz no dział usług, to jest dział usług, ale tak traktowany troszkę powoli osobno, więc mamy, było rolnictwo w Danii, pamiętacie, potem i Węgrów, Węgier, potem był przemysł we Francji, usługi we Francji i teraz też usługi, ale turystyka w Europie Południowej, tak, te działy gospodarcze. Więc to jest ta właśnie gospodarka, tu będziemy po świętach sobie zrobimy, zrobimy sobie powtórzenie, potem jakiś sprawdzian wymyślę wam. Więc tu mamy cały ten przemysł, usługi, gospodarka, czyli te trzy działy mamy załatwione. No to co? To jakiś, jakaś zagadka tutaj. Jakaś zagadka, co tutaj mamy? No, walory przyrodnicze musimy połączyć. To, czy to jest przyrodnicze? No nie bardzo, nie? Na pewno tu jest przyroda. Kultura to będzie oczywiście tu, bo człowiek stworzył, człowiek stworzył. Tak, to przecież kultura, wszystko, a to wszystko jest przyroda, nie? To jest przyroda, walory. I tu jeszcze byłoby infrastruktura turystyczna, to, ale walory są dwa.
Okej. No to tyle. Dla Was mam robotę taką, zaraz Wam wyślę kartę. Tutaj jest taka karta, trochę ją zmodyfikowałem. Tu będziecie, kto uważnie słuchał, oglądał, to z łatwością sobie to zrobi i tą kartę macie zrobić, wydrukować, przepisać, jak tam chce, kto jakie ma możliwości. I tą kartę, nie, nie wysyłajcie mi jej, po prostu ją miejcie, tą kartę i, i, i zadanie macie dodatkowe, referat o jakichś fajnych atrakcjach w Europie Południowej, dobrze? A to jest obowiązkowa ta karta. Potem po lekcji sobie sprawdzimy albo po świętach sprawdzimy, zobaczymy. Po filmie spróbuję Wam trochę pomóc, nie? No to do zobaczenia.